Prawie każdy mały chłopiec marzy o tym, by zostać policjantem. Oni podjęli pierwsze kroki, by te dziecięce marzenia spełnić. Co ważne, wśród uczniów klas mundurowych w drugim Liceum Ogólnokształcącym imienia Powstańców Śląskich w Mysłowicach nie brakuje także dziewcząt. We wtorek dziesiątego grudnia wszyscy złożyli uroczyste ślubowanie.
Klasy policyjne cieszą się dużym zainteresowaniem. W każdym roku mamy jedną klasę policyjno-prawną, w tym roku dwie, ze względu na podwójny rocznik. Oczywiście, że to jest dla nas wielka duma, szczególnie że młodzież naszej, tych klas policyjnych bierze udział we wszystkich uroczystościach miejskich.
Zanim jednak zaprezentują się całemu miastu między innymi podczas świąt państwowych, musieli złożyć uroczyste ślubowanie i przysiąc, że będą pilnie studiować przepisy i przygotowywać się do pracy w policji oraz nieść pomoc innym. Czego będą się uczyć przyszli policjanci?
Przede wszystkim musztry, strzelania. No, pan profesor jednak przygotowuje nas do tej służby w policji.
Ponadto uczniowie klas mundurowych uczą się prawa, a także dyscypliny, nieodzownej przecież w pracy policjanta. Dwa razy w tygodniu przychodzą też do szkoły w mundurach.
Oni mają specjalistyczne też przedmioty, należą w większości przypadków do Ligi Obrony Kraju, mają zajęcia na strzelnicy, specjalnie prowadzone przez byłego policjanta zajęcia wychowania policyjnego.
Nie tylko w Mysłowicach klasy mundurowe stają się coraz popularniejsze. Dla uczniów to coś zupełnie nowego, niesztampowego i fascynującego, a nauka ukierunkowana na poznawanie przepisów prawa, kształtowanie dyscypliny i tężyzny fizycznej to wyjątkowa wartość dodana w edukacji młodzieży.